Cześć! W dzisiejszym odcinku produkty polskiej marki Emone. E, można powiedzieć podstawowe wyposażenie auta elektrycznego. Zasilacz ścienny garażowy, wersja duża, ale zawsze można go zdjąć ze ściany i wziąć ze sobą, dlatego że ma wtyczkę do gniazda siłowego, jest uzbrojony we wtyczkę do gniazda siłowego. Wersja mniejsza, powiedzmy cegła na sterydach wpinana do zwykłego gniazdka, ale z tym samym softwarem co i duża. E, a do funkcjonalności zaraz punkt po punkcie przejdziemy, dlatego że mamy tam takie rarytasy jak na przykład ochrona baterii, e, czy umożliwienie zainicjowania procesu jej balansowania. Do tego kabel A C warto mieć ze sobą i fajna torba, w którą wszystko włożymy, żeby nie latało po bagażniku, nawet jeśli to jest przedni. E, no to co? Lecimy. Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zapinaj pasy, jedziemy! Zacznijmy od początku, czyli od samej firmy. Firma Emone to polski producent akcesoriów do ładowania elektryków i hybryd plug-in. W ofercie znajdziesz zasilacze A C jedno- i trójfazowe, dwufazowy, ten magiczny i kable A C. Dziś przyjrzymy się zasilaczom jedno- i trójfazowym, a dokładniej ich funkcjonalności, która jest wspólna. O samych funkcjach pomówimy na przykładzie modeli jednofazowym emone One oraz trójfazowym emone three. Same urządzenia to wallboxy, jednak jak widzisz podłączane do gniazdek. Kable mogą być podłączone na stałe lub odpinane, a sam fakt podłączania do gniazdka pozwala na przykład zdjąć wallboxa ze ściany i wziąć ze sobą na dłuższą podróż. Przez fakt, że urządzenia można podłączyć do sieci poprzez wtyczkę, w każdym przypadku mamy do czynienia z zasilaczem sklasyfikowanym jako Mode dwa. Omawiane zasilacze A C przeznaczone są głównie dla odbiorców indywidualnych, do ładowania na przykład w domu. W domu jednak dzięki temu, że można je podłączyć do gniazdka albo zdjąć ze ściany, możesz na przykład wziąć stację ładowania ze sobą do bagażnika, gdy wiesz, że będziesz jej potrzebować albo po prostu, że może się przydać. Do tego celu możesz wyposażyć się w torbę do bagażnika, czy to na zasilacz, czy na kabel A C. Na samym początku wspomniałem, że funkcjonalność jest wspólna. Naturalnie dotyczy to oprogramowania, z którym w interakcję wejdziesz przez ekran dotykowy. A na marginesie do tej interakcji bardzo przydaje się długopis z końcówką do ekranów dotykowych. Będzie po prostu wygodniej, ekran jest dosyć mały. A na ekranie po podłączeniu zasilania widzimy podstawowe parametry. Aktualną moc ładowania, regulację prądu i aktualnie włączone funkcje. Ja nie czekając odpaliłem Geek Mode, czyli tryb wyświetlania informacji technicznych na ekranie głównym, ale o nich zaraz. Przejdźmy zatem do funkcji. Numer jeden. Regulacja mocy. Możesz ręcznie wyregulować maksymalny możliwy prąd, który popłynie ze stacji ładowania do Twojego auta elektrycznego czy hybrydowego. Tutaj regulacja działa schodkowo co kilka amperów. Funkcja przyda się, gdy z góry wiesz, że pozwalając na pełną moc, na przykład przekroczysz moc przyłącza albo bezpieczniki na danym gniazdku są o niższej wartości niż wskazuje na to samo gniazdko. Na przykład dwadzieścia pięć amperów na dużym gniazdku siłowym trzydziestodwuamperowym.
Numer dwa. Monitorowanie sieci. Redukcja mocy ładowania, gdy wykryte zostanie dodatkowe obciążenie sieci. Zatrzymajmy się tu na chwilę, bowiem funkcja wymaga wytłumaczenia zasady działania. Wyobraźmy sobie studnię, taką starą z kręgów w domu na wsi. Widać w niej lustro wody, patrząc z góry. Woda w ziemi na działce jest na tym samym poziomie co w studni, jednak gdy zaczniemy wybierać wodę ze studni, lustro wody nieco opadnie, bo woda będzie do niej spływać z pewnym opóźnieniem. W przekroju wyglądałoby to jak lejek ze studnią pośrodku, a wróciło do normy dopiero po zaprzestaniu pobierania wody. Z prądem jest identycznie. Wiesz zapewne, że w gniazdku mamy dwieście trzydzieści woltów. Plus minus dwieście trzydzieści, ale przyjmijmy to za punkt odniesienia. Im mocniejsze urządzenie podłączymy, tym bardziej napięcie spadnie w punkcie, gdzie je pobieramy, tak jak lustro wody studni. Oczywiście napięcie, czyli wolty. Jest to normalne zjawisko i nie ma się czym przejmować do momentu, gdy napięcie spadnie za bardzo. Przyczyną tego mogą być na przykład zbyt cienkie kable lub też włączenie innego, mocnego urządzenia, jak na przykład czajnik gdzieś w domu. Analizując napięcie w instalacji oraz jego spadek, zasilacz emone jeden oraz trzy, w cudzysłowie na czuja, obniży moc ładowania, gdy będzie mieć jakieś wątpliwości. Dzięki temu instalacja jest chroniona. Możemy ustawić ręcznie, o ile napięcie maksymalnie może spaść względem wyjściowego, na przykład o dwadzieścia woltów. Plusem i minusem regulujesz wartość napięcia zrzucania. Domyślnie ustawione jest właśnie dwadzieścia woltów poniżej napięcia sieciowego. Patrząc w nagrany timelapse procesu ładowania, funkcja działa aż za bardzo nadgorliwie. Wolę jednak mieć auto naładowane pół godziny później niż spalony kabel, na przykład w ścianie, na przykład w wynajmowanym domu. Numer trzy. Autostart. Auto zacznie ładować się od razu po podłączeniu wtyczki do auta. Funkcja dedykowana tym, którzy nie muszą obawiać się podłączenia auta przez kogoś niepowołanego. Dzięki temu jest mniej klikania. Po prostu podjeżdżasz, podłączasz się i już. Numer cztery. Soft start. Łagodne rozpoczęcie procesu ładowania. Auto elektryczne to duży odbiornik prądu o dosyć dużej mocy. Jeśli jesteś w nieznanym miejscu i podłączysz od tak mocne urządzenie, jakim jest auto, a ono w cudzysłowie szarpnie z sieci jedenaście czy dwadzieścia dwa kilowatogodziny, nie masz pewności, czy wszystko pójdzie ok. Soft start podnosi powoli moc ładowania od zera do maksymalnej możliwej wartości, by nie doprowadzić do usterki, na przykład fragmentu instalacji. Numer pięć. Battery Care. Ochrona baterii. Teraz będzie kilka technicznych wersów. Battery Care po włączeniu zwraca uwagę na początkową prędkość ładowania oraz jego końcowy etap jeszcze w procesie stałego napięcia fazowego, by zminimalizować ryzyko przepięcia któregoś z ogniw baterii akumulatorów. Funkcja redukuje prędkość ładowania w sposób płynny w procesie tuż przed pełnym naładowaniem akumulatora. W wyniku tego parametr S O H baterii, o tym co to jest znajdziesz osobny materiał, do którego masz link w rogu ekranu, będzie spadać wolniej.
Numer sześć. No full charging, ładowanie nie do pełna. Jest kilka szkół mówiących, czy ładować, czy nie ładować do pełna. Faktem jest, że napięcie nominalne baterii jest gdzieś w dwóch trzecich, może trzech czwartych stanu jej naładowania. Mityczne ładowanie do osiemdziesięciu procent dla chronienia baterii sprowadza się do tego samego zjawiska, co pozostawienie w pełni naładowanej wkrętarki na zimę. Życia w baterii ubędzie bardziej niż byłaby naładowana do na przykład siedemdziesięciu procent. W przypadku samochodu do stu procent ładujemy go przed na przykład podróżą, w każdym razie gdy od razu nim ruszymy. Teraz nieco bardziej technicznie. Ładowanie można podzielić na dwa etapy, które brzmią mądrze, ale widzisz je teraz na wykresie. Są to kolejno C C, czyli Constant Current, oraz C V, czyli Constant Voltage. Jeśli nie wiesz, czym jest napięcie i natężenie, to śmigaj na wychowanie elektromobilne do elektrycznego elementarza. A jeśli wiesz, to musisz wiedzieć, że jakikolwiek akumulator ładuje się najpierw ze stałym natężeniem prądu, a następnie ze stałym napięciem. Idzie sobie, idzie, idzie stałe natężenie, aż osiągniemy napięcie docelowe naładowanej baterii. A potem idzie, idzie, idzie stałe napięcie, a natężenie spada aż do zera. Wtedy ogniwo jest w pełni naładowane. Funkcja No Full Charging wykrywa, czy już rozpoczął się proces C V. Jeśli tak, ładowanie zostaje zakończone. Żywota akumulatora nie da się wydłużyć, jednak da się go nieświadomie skrócić, a ta funkcja może temu zapobiec. Opcja włącza się automatycznie po uruchomieniu funkcji Battery Care. Numer siedem. Revive Balancing. Umożliwienie wybalansowania baterii. Zrobiło się już bardzo technicznie, ale spoko, będzie trochę ciekawostek z żartami prowadzącego pomiędzy. Bateria składa się z kilku tysięcy ogniw, pojedynczych paluszków. Każde z nich starzeje się w swoim tempie, a cała bateria warta jest tyle, co jej najsłabsze ogniwo. Dosłownie. Proces starzenia można próbować odwrócić z pewną dozą skuteczności. Poprzez wybalansowanie baterii, czyli zniwelowanie różnic pomiędzy jej celami. Robi się to na dwa sposoby. Najskuteczniejsze jest rozebranie baterii i wybalansowanie ręczne, jednak minie jeszcze sporo czasu, zanim takie tutoriale spotkają się z powszechnym odbiorem. Druga metoda nie wymaga od użytkownika więcej niż dotknięcie na ekranie przycisku Revive Balancing. Funkcja rozpoczyna pulsacyjne ładowanie baterii, które umożliwia inicjację procesu balansowania, który jest zarządzany przez B M S baterii, czyli jej sterownik. W skrócie, stacja ładowania aranżuje idealne warunki do tego, by samochód dokonał samoregeneracji baterii. Sam proces jest długotrwały, jednak wspomniany parametr S O H powinien wolniej spadać dzięki okresowemu balansowaniu. Numer osiem. Current Boost. Zasilacz rozkminia, jaki jest maksymalny możliwy prąd ładowania i do tego też dopasowuje moc samego ładowania. Numer dziewięć. Geek Mode. Na ekranie wyskoczy nam nieco więcej informacji dla technicznych entuzjastów. Są wśród nich licznik energii, włączone funkcje, napięcia sieci, temperatura, parametr S O P i tym podobne. Ostatni ekran jest nieco bardziej serwisowy. Znajdziesz tam numer seryjny urządzenia, licznik energii, który można zresetować, wersję softu z możliwością aktualizacji, aktualne i historyczne rekordowe parametry sieci i parametr S O P. Właśnie, parametr S O P.
S O P, State of Power, w skrócie S O P, stan mocy sieci, inaczej monitorowanie zachowania sieci w nieco szerszym spektrum. Można powiedzieć, że zasilacz uczy się sieci. Po dwudziestu do czterdziestu ładowaniach parametr się stabilizuje. Samochód elektryczny parametr S O P wykorzystuje do testowania sieci pod obciążeniem. Sama stacja ładowania dzięki temu jest w stanie wykryć usterkę lub na przykład starzenie się kabli, złe połączenie i tym podobne. Na ten parametr na co dzień nie musisz zwracać większej uwagi. Nie musisz też zwracać uwagi na na przykład stan gniazdka czy kabla do niego prowadzącego. Gdy stacja ładowania już nauczy się zachowań sieci instalacji, każdą odchyłkę od standardu, który można przewidzieć, zaalarmuje jako potencjalna awaria czy złe połączenie. Stacja ładowania ma na to swój wzór, który odnosi się do spadków napięcia na każdy kilowat obciążenia, którym w tym przypadku jest samochód. Z każdym ładowaniem wynik obciążenia będzie podobny, natomiast gdy wynik będzie podejrzanie niepodobny do poprzednich, może to oznaczać jakąś usterkę, o której stacja Cię poinformuje. Wspomniałem też o aktualizacji oprogramowania. Wraz z zestawem otrzymujesz pendrive'a z aktualnie wgranym oprogramowaniem oraz kabel U S B, by podłączyć zasilacz do komputera, oczywiście celem aktualizacji oprogramowania. Złącze U S B znajdziesz z boku stacji ładowania. Po wydaniu aktualizacji oprogramowania możesz je zaktualizować. Szczegółową instrukcję znajdziesz w książeczce dołączonej do zestawu. Na życzenie stacja ładowania może mieć Wi-Fi. Przyda się do zdalnego odczytu parametrów i zarządzania stacją. Włączysz i wyłączysz ładowanie, ustawisz harmonogram czy zmienisz ustawienia. W zestawie jest również szyna montażowa stacji ładowania na ścianie. Fajny bajer, jednak z własnego półrocznego doświadczenia podpowiem, by dwa razy sprawdzać, czy stacja jest prawidłowo odwieszona. Montuje się ją w dogodnym miejscu i zapomina o temacie. A jeśli czeka Cię podróż i wolisz stację mieć ze sobą niż nie mieć, to myk i stacja ląduje w dedykowanej torbie w aucie. Jest na wtyczkę, więc podepniesz się wszędzie. Tak, wszędzie. Oczywiście stacja emone One jednofazowa o mocy do trzy przecinek siedem kilowata ma wtyczkę do zwykłego gniazdka. Swoją drogą naprawdę konkretną wtyczkę. A trójfazowa Three, w zależności od wariantu, czy to jedenaście czy dwadzieścia kilowatów, do małej lub dużej siły. A w dedykowanej torbie może wylądować również przejściówka z siły do zwykłego gniazdka. Jeśli jesteś stałym widzem kanału, pamiętasz zapewne leksykon przejściówkowy, który momentami podzielił odbiorców na dwa obozy. Wszyscy jednak byli zgodni, że dobrym krokiem jest zaopatrzenie się w urządzenie trójfazowe do siły z regulacją, by można było obsłużyć każdy standard w dół, w tym zwykłe gniazdko. Na życzenie firma Emone do stacji trójfazowej dorzuci Ci przejściówkę, dzięki której urządzenie z wtyczką do siły podłączysz do zwykłego gniazdka. Naturalnie będziesz się ładować z jedną trzecią lub jedną szóstą mocy, ale będziesz się ładować i to się liczy. Zwróć proszę uwagę na jakość przejściówki z zestawu na tle marketowego wariantu. A zaraz obok tego zestawu do pełnego kompletu kabel A C też w swojej torbie. Na stronie dobierzesz sobie wariant mocy, standardu i długości, który potrzebujesz. Jak nie wiesz, jak tego dokonać, to odsyłam do filmu jak dobrać kabel A C.
A tutaj wspomnę tylko, że wariant dwadzieścia dwa kilowatogodziny jest uniwersalny. A jak będziesz przeglądać stronę, to zwrócisz zapewne uwagę, że stacje ładowania mogą mieć odpinane kable. Oczywiście mogą, nie muszą, to zależy od Ciebie. Od Ciebie też zależy na przykład długość kabli do samej stacji. Poza standardowymi wymiarami możesz odezwać się do firmy z prośbą o wykonanie stacji z kablem o indywidualnej długości. Jeśli nie będzie przeciwwskazań technicznych, wszystko jest do zrobienia. Kontakt pozostawiam w opisie. Sprawne oko wychwyciło, że kabel zasilający stacji trójfazowej o mocy dwadzieścia dwa kilowatogodziny ma przekrój cztery milimetry kwadrat. Uspokajam, to kabel przemysłowy, wytrzyma na spokojnie. Urządzenia emone można sklasyfikować jako cegły na sterydach. Cegły z dwóch powodów. Po pierwsze, są podłączane do gniazdka poprzez wtyczkę. Twardo stoi za tym norma, która precyzuje taki fakt jako Mode dwa, podczas gdy urządzenia montowane na stałe to Mode trzy lub cztery. Po drugie, cała funkcjonalność dzieje się w samym urządzeniu. Jest to oczywiście pewien kompromis, na przykład monitorowanie sieci z ochroną przyłącza jest na czuja. Jednak ten w cudzysłowie czuj pozwala bez ingerencji podłączyć stację w dowolnym miejscu, na przykład w wynajmowanym domu, a ochronę pozostawić omawianym dzisiaj funkcjom. Dzięki za dziś. Napisz proszę, jak Ci się podobało. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to właśnie pisz śmiało w komentarzu, czy tu, czy na fejsie, czy bezpośrednio do Emone. Tak jak wpisa-, tak jak wspomniałem, kontakt ląduje oczywiście w opisie razem z linkami do wszystkich urządzeń. A też linki do urządzeń to akurat w przypiętym komentarzu. E, jeśli masz jakiekolwiek techniczne wątpliwości, czy na przykład jest Ci obcy parametr S O H czy S O P, to zapraszam na inne odcinki z serii Wychowanie elektromobilne, gdzie są dokładnie omówione. W rogu ekranu wyświetlały Ci się odnośniki w odpowiednich momentach filmu. Zostaw proszę subskrypcję i łapkę w górę dla zasięgów, może być też komentarz taktyczny. Oczywiście jeśli Ci się nie podobało, to zostaw łapkę w dół, koniecznie kliknij dwa razy dla pewności. A tymczasem do następnego, dzięki za dzisiaj, cześć!